Dzień dobry Państwu. Dzisiejszymi gośćmi Mazurskiej Fali są Urszula Szczygielska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Złote Jabłuszka w Jerutkach
Witam serdecznie.
oraz sołtys tychże Jerutek Damian Bazydło.
Dzień dobry Państwu.
Ula, wasze Koło Gospodyń Wiejskich istnieje od niespełna roku, ale zdobyliście uznanie nie tylko w samym Świętajnie, w gminie Świętajno, ale także i poza granicami gminy. Dowiedziałem się, że to za sprawą waszych pysznych dań, które przygotowujecie i wypieków. Czy to prawda?
Tak, to prawda. Zaczął się w sumie zbiór jagód, więc co za tym idzie, robimy pyszne jagodzianki, placek z jagodami, pierogi z jagodami. Także no, co można, to z jagodami.
No dobrze, ale te jagody w pewnym momencie się skończą i co wtedy?
Będziemy szukać innego rozwiązania.
Grzyby?
Może i grzyby, może i coś innego, żurawina, wiśnie. Jest wiele owoców jeszcze, które można też jakoś przerobić.
Na przykład?
No wiśnie. Można zrobić różne soki, można robić różne ciasta z wiśniami. Teraz na razie ćwiczymy coś innego, ale tak jeszcze dopiero od niedawna mamy kuchnię, więc nie próbowaliśmy jeszcze takich.
Nie rozumiem, to wcześniej nad jakimś paleniskiem, ogniskiem przygotowywaliście to.
Każdy w domu.
Tak? Czyli ty robiłaś na przykład w domu, co przygotowywałaś na...
Na stoiska? No na przykład jabłecznik bądź smalec z majerankiem i jabłuszkiem.
A, smalec to ja potrafię zrobić.
No i ja tak akurat te rzeczy, no i ogórki małosolne. A tutaj tak przy okazji to właśnie przywiozłam dzisiaj dla Ciebie takie pyszne, pyszne jagodzianki.
Tam ukrywałaś coś na kolanach. To jest wasz taki flagowy produkt, tak?
No teraz akurat tak jagody, jagodzianki.
Proszę Państwa, niskokaloryczne jagodzianki prosto z Jerutek. Poleca szefowa Koła Gospodyń Wiejskich Złote Jabłuszka wraz z sołtysem wsi, Damianem. Od tego się nie tyje, prawda?
Nie,
Na pewno.
na pewno.
Oprócz tych jagodzianek, którymi miałem być zaszczyt poczęstowany, czy macie takie typowo flagowymi zwane produkty?
Na pewno bigos Dominika. On jest z nami od samego początku.
A to pamiętam. Byliście gośćmi naszej redakcji w grudniu bodajże w ubiegłym roku.
Tak, w tamtym roku. Także na pewno bigos. Myślimy ogólnie jeszcze nad takim typowym właśnie daniem do nazwy naszej. Mamy już dwa pomysły, więc będziemy próbować.
Czy dowiemy się w najbliższym czasie, jakie to będzie danie?
Myślę, że tak przyszykujemy je gdzieś na naszą sielską sobotę 9 sierpnia.
A jak jest z recepturą na przykład tych twoich pysznych jagodzianek? Czy gdyby ktoś się ciebie zapytał o skład, udzieliłabyś takiej konkretnej odpowiedzi, czy jednak jest to owiane jakąś tajemnicą?
Nie, nie. Powiedziałabym na pewno, bo uważam, że jednak dobrymi przepisami trzeba się dzielić.
Jak wyglądały dni, w których wypiekałaś te jagodzianki?
No chyba tak najwięcej to 50 sztuk jednego dnia.
50? I co małżonek na to? Wraca z pracy, to zjesz jagodziankę.
No akurat się ostatnio rzadko widujemy, bo no ja spędzam czas w kuchni już koła gospodyń w świetlicy naszej wiejskiej, a mąż jest w domu, także...
Jeszcze mu się nie znudziły jagodzianki.
No i nie dostał jagodzianki.
Jak?
Nie, bo ja wszystko robiłam właśnie dla koła gospodyń, nie do domu.
Nie jadł jeszcze jagodzianek swojej małżonki?
Nie, znaczy jadł w tym roku, jak robiłam w domu u siebie.
Zasłużył, tak?
No tak.
Damian, przed nagraniem pochwaliłeś mi się, że wspólnymi siłami wraz z mieszkańcami wyremontowaliście pomieszczenie na kuchnię. Dzięki wsparciu sołectwa i waszej wspólnej pracy udało się stworzyć wyjątkowe, funkcjonalne miejsce, gdzie możecie nie tylko przygotowywać potrawy, ale i spotykać się, tak?
Tak, wszystko się zgadza. Odkąd zostałem sołtysem, czyli to był 2019 rok, remontowaliśmy stopniowo te pomieszczenia, ale nigdy takim gdzieś w głowie pomysłem nie było, żeby zrobić tak szybko kuchnię, no bo nie było takiej potrzeby. Teraz, gdy w zeszłym roku, w sierpniu, powstało koło gospodyń wiejskich Złote Jabłuszka w Jerutkach, no to ruszyło wszystko, że robimy kuchnię i tak zadecydowaliśmy na zebraniu, że część środków z funduszu sołeckiego zostanie właśnie przeznaczone na zagospodarowanie tego pomieszczenia na kuchnię.
I wszyscy mieszkańcy zgodnie, gromadnie przyszli i pomogli, tak?
No, może nie wszyscy, bo to nikogo nie możemy zmusić, ale te osoby, którym leży gdzieś głęboko w sercu los tego budynku, interes społeczny, żeby było głośno o naszych Jerutkach, Pomagają, pomagały i mam nadzieję będą pomagać, bo to wszystko służy rozwojowi.
I interes taki społeczny.
No, chcemy, żebyśmy byli bardziej słyszalni gdzieś tutaj w powiecie i nawet poza granicami powiatu, tak?
W tym roku do waszego koła gospodyń wiejskich Złote Jabłuszka dołączyło kilku nowych członków i obecnie wasza grupa liczy 30 osób, w tym 6 panów, tak? Jest to świetny sposób na pokazanie tego, że gotowanie może być przyjemnością dla każdego. Nie jest to tylko domena pań, ale również i panów. Interesuje mnie jednak w sposób szczególny, czym zajmują się tam w tej kuchni panowie. Może sołtys Damian coś o tym opowie.
No, wstyd się przyznać, ale jako członek Koła Gospodyń Wiejskich nie miałem jeszcze przyjemności gotować.
Ale konsumować tak.
Konsumować jak najbardziej, oceniać.
Sołtys musi jako pierwszy spróbować.
Wczoraj też odbyły się próby przed konkursowym daniem na najbliższej imprezie gminnej Dzik kontra Świnia w Świętajnie, gdzie danie no, hamburger z wieprzowinu. I wczoraj miałem przyjemność degustować różne smaki,
Ale tylko cząstkę, nie całego hamburgera.
cząstkę, cząstkę i ocenić. No, na razie tylko to i oczywiście jakieś sprawy techniczne, czyli jeszcze no, zostało nam trochę do wyremontowania w tym pomieszczeniu, jakieś naprawy hydrauliczne, elektryczne, no to bardziej mężczyźni skupiają się nad tymi tematami technicznymi.
No, nie ma takiego kula pana, który tam stoi wam za plecami albo bezpośrednio nad jakimś saganem, jak to dawniej mawiano, waży tą chochlą i dodaje, dosypuje przypraw.
Mamy właśnie takiego pana Kamila. Także też robi dużo rzeczy w domu. Nam też tutaj pomaga przy kuchni. Nie tylko w pracach fizycznych czy jakichś takich naprawczych, ale też również kuchennych. Drugi to jest Zbyszek. Też ma chłopak pojęcie o przyprawach, o gotowaniu tam, także fajnie jest mieć też panów, którzy spróbują, podpowiedzą i dadzą coś też tak od siebie w tej kuchni.
Damian, wspomniałeś, że to będzie takim konkursowym daniem hamburger, tak? Czy przygotujecie kilka różnych wersji tego hamburgera, czy skupicie się na jednym takim wyjątkowym?
Skupimy się na jednym, ponieważ no, regulamin tego wymaga, że mamy, dlatego są teraz te degustacje, żeby podać jak najlepszą wersję tego burgera, czyli mamy tutaj teraz do wyboru kilka, ale na dziku podamy tego najlepszego, gdzie jury w składzie kilku osób będzie degustować i wtedy będziemy otrzymywać punkty za wykonanie, za sam wygląd tego burgera, oczywiście za smak, zakorzenienie w tradycji tej kulinarnej naszego regionu, bo to też jest oczywiście dodatkowo punktowane, żeby
Hamburger?
No też takie, no nie do końca, ale żeby nie było takich przypraw z Azji czy z Ameryki, no bo my musimy tutaj wzorować się na tej kuchni regionalnej.
W tym roku, w tym konkursie kulinarnym Dzik kontra Świnia, będzie to wasz taki debiut jako Koła Gospodyń Wiejskich Złote Jabłuszka.
Tak, wcześniej braliśmy udział jako sołectwo, ale osoby, które są teraz członkami Koła Gospodyń, w zeszłorocznych edycjach tej imprezy też występowały, tylko pod szyldem sołectwa. A tutaj się to zmienia, że teraz będzie logo Koła Gospodyń, szyld sołectwa i
Macie takie piękne to logo, prawda? To jest jabłko,
Tak.
Złote Jabłuszko.
złote jabłko. To Koło Gospodyń Wiejskich. U ciebie, Damian, bardziej by chyba było odpowiednie Koło Gospodarzy Wiejskich.
No, na ostatnim zebraniu Koła Gospodyń padł ten pomysł, żeby w nazwie wstawić właśnie Koło Gospodyń Wiejskich i Gospodarzy, ale ja sam byłem przeciwny temu pomysłowi.
No panowie inni też nie chcieli.
Czy jako Koło Gospodyń Wiejskich pozyskujecie jakieś dofinansowania? Bo dowiedziałem się, że w tym roku otrzymaliście jakieś środki z grantu Urzędu Marszałkowskiego. Możecie zdradzić, jaka to była kwota?
To była kwota 9600 dokładnie, a 20% było wkładu własnego, które dołożyło nam sołectwo.
I na co przeznaczycie?
Na zakupy wyposażenia kuchni.
A jak już wyposażycie całą kuchnię, to na co przeznaczycie kolejne pieniądze?
Wspólnie chcemy właśnie zarabiać, żeby wyremontować świetlicę w środku.
Na drugą kuchnię.
Bo jeszcze mamy pomieszczenie, taki korytarz prowadzący na górę i dwa pomieszczenia na górze.
Te pomieszczenia wymagają remontu, tak?
Tak, no więcej to może powiedzieć sołtys.
Przez te 5 lat mojego sołtysowania udało nam się w tym roku już zrealizować praktycznie w 100% remont parteru budynku świetlicy. Zostało nam do remontu piętro budynku. Na jesieni zeszłego roku został wyremontowany dach ze środków budżetu gminy, które właśnie tak, przy wsparciu budżetu gminy, gdzie dach przestał nam przeciekać po naprawie i możemy w końcu realizować remont korytarza, dużego pomieszczenia, które jest przeznaczone na cele sportowo-rekreacyjne, bo mamy tam stół do bilarda, stół do ping-ponga, a z drugiej strony mamy takie pomieszczenie, gdzie można sobie posiedzieć bardziej kameralnie i służą też nam te pomieszczenia jako magazynki dla koła gospodyń wiejskich i dla sołectwa. Obok kuchni jest drugie pomieszczenie, gdzie no, można sobie zrobić przyjęcie i można sobie potańczyć, tak? No to też tańcząc też spalimy kalorie i serdecznie zapraszamy na takie biesiady z potańcówki.
No oczywiście. Do Jerutek?
Jak najbardziej.
A kiedy będzie taka najbliższa biesiada w Jerutkach?
Najbliższe spotkanie, taka biesiada będzie 9 sierpnia o godzinie 15.
Trochę za wcześnie, żeby biesiadować. Jaki to jest dzień tygodnia?
Sobota.
Sobota, ale 15? I do której?
Prawie do białego rana liczymy, tak jak co roku, że to jest godzina druga, trzecia, zazwyczaj tak się kończy. Od 15 oczywiście, no to główne atrakcje są dla dzieci, bo dorośli przyjdą po swoich obowiązkach domowych dopiero to w godzinach wieczornych. Od 15 będą zabawy dla dzieci.
Czy wstęp jest bezpłatny, czy trzeba płacić?
Oczywiście bezpłatny, serdecznie zapraszamy, rodziny z dziećmi. Będą zjeżdżalnie, będzie byk.
Byk rodeo, byk rodeo.
Ja mam bardzo ważne pytanie w związku z tą imprezą. Ula, będą jagodzianki?
Będą jagodzianki.
Sołtys Jerutek, Damian Bazydło zaprasza Państwa na imprezę w sierpniu, a dokładnie
9 sierpnia na godzinę 15.
będzie się działo w Jerutkach. Będą jagodzianki, będą atrakcje dla dzieci. Zapraszamy. Udział w konkursie kulinarnym Dzik kontra Świnia to nie tylko stoisko z waszymi potrawami, wypiekami, ale i świetna okazja do promocji waszej społeczności i koła gospodyń wiejskich.
Tak, to prawda. Możemy się też dzięki takiemu stoisku lepiej zaprezentować. Ludzie mogą spróbować naszych pyszności. Będziemy też zachęcać do odwiedzin naszej wsi
No to też wymiana doświadczeń, bo obok są stoiska kół łowieckich, innych sołectw, innych kół gospodyń. Można się wymienić różnymi przepisami, podpowiedzieć czasami, co można udoskonalić, co można zrobić lepiej.
A co takiego wyjątkowego może być w hamburgerze? Nie pytam się w waszym, co można w tak typowej potrawie serwowanej właściwie najczęściej w fast foodach zmienić, żeby było wyjątkowe waszym zdaniem?
No głównym tutaj składnikiem jest mięso, tak? Dobór odpowiedniego mięsa, no wieprzowina. To możemy sobie wybrać każdą część wieprzowiny do stworzenia tego kotleta. Odpowiednie przyprawy oczywiście i dodatki, czyli sosy, warzywa.
i dodatki.
No i pieczywo przede wszystkim.
I pieczywo.
Pieczywo będziecie mieć własne, tak?
Pieczywo też, tak. Tak, własne będziemy robić.
Własne pieczywo będziecie proponować do tego swojego hamburgera. No to chociaż nie chcę już pytać się, bo na pewno mi nie powiecie, co będzie zawierał ten hamburger w środku, ale powiedzcie coś o pieczywie. Czy to będzie pieczywo pszenne, czy obsypane jakimś sezamem?
Sezam na pewno będzie, bo jednak przy próbowaniu, gryzieniu z sezamem to już taki fajny posmak jest. Ale jeszcze nie jesteśmy pewni, czy to będzie pszenne, czy inne, powiem szczerze, bo próbowaliśmy dwa rodzaje i jeszcze jeden mamy do wypróbowania.
Ile osób myślało nad opracowaniem nowej, tajemniczej, proszę Państwa, jak do tej pory, receptury hamburgera z Jerutek?
8, 10?
10 osób?
Do 10 osób, tak.
No, tak gdzieś. Musiałabym policzyć na paluszkach.
Co stwarzało największy problem? Ustalenie części mięsa wieprzowego, z jakiej części wieprza to będzie? Czy rozdrobnienie, czy nie wiem, no jeszcze.
Największy dylemat sprawiał właśnie doprawienie mięsa i w ogóle wybór tego mięsa, czyli skupił się ten problem na tym mięsie. Bo reszta składników to już oczywiście pomidor, ogórek czy jakieś inne warzywa, no to możemy sobie dobrać, tak, z półki, a tutaj jednak te mięso odgrywa najgłówniejszą rolę.
To ono będzie w jakiś sposób wcześniej marynowane, zanim zostanie przygotowane?
A to już tajemnica kulinarna. No i też trzeba dodać, że nie obyło się bez sprzeczek oczywiście, bo sprzeczki też były.
No ja myślałem, że skoro sołtys spróbował, to jego zdanie jest ostateczne.
Ja mam wziąć na swoje barki tak ważny konkurs, no jednak oddałem trochę odpowiedzialności dla dziewczyn z koła gospodyń. Jestem dla ludzi, każdy wie, gdzie mieszkam, każdy może przyjść do mnie z najmniejszym nawet problemem. No, zawsze staram się pomóc. No i myślę, że ludzie też to doceniają i pomagam dla koła gospodyń wiejskich, bo współpraca nam się według mnie układa jak najlepiej.
Potwierdzam.
I myślę, że długie lata owocnej współpracy przed nami. Oko cieszy, kiedy widać efekty tej współpracy.
Oj, tak.
Jak to robicie, że macie takiego sołtysa?
Sołtysa, no i akurat tak jak były jego wybory, to mu powiem szczerze, to chyba nie byłam albo jakoś tak, no jeszcze się nie znaliśmy. Na dobrą sprawę współpracujemy tak z Damianem bardziej od 3 lat, kiedy zostałam wybrana do Rady Sołeckiej. No i nie powiem, no jest dobrze, jest naprawdę chłopak pomocny, pracowity, no i naprawdę wysłucha, jak są jakieś problemy, coś potrzeba, także śmiało.
Naraża się niekiedy, bo jako pierwszy próbuje potrawy.
<laughs> Tak, to prawda.
No, ale nie, no nie można powiedzieć. I to się właśnie ceni, bo znam wiele kół, które po prostu no, mają problemy, tak? Nie udaje im się współpraca z sołectwami, a u nas no nie ma problemu, tak? Jakieś tam może drobne sprzeczki na samym początku, coś tam było, ale to bardziej inni mącili niż pomagali, tak?
Słyszę, że twoje słowa i widzę po Damianie, że twoje słowa to jest miód na jego serce, prawda, Damian?
Oczywiście fajnie jest posłuchać dobrych opinii na swój temat, czy to właśnie w takich rozmowach.
Niekoniecznie zawsze dobrych, przepraszam.
Nie, no, oczywiście, że są i negatywne, tylko negatywne bardziej gdzieś za uszami, tak? Bo w oczy nikt zazwyczaj nie mówi tych negatywów, tylko pozytywy, a negatywy to gdzieś się słyszy na ulicy, w sklepie, w aptece. Oczywiście, no, każdy ma prawo negować moje decyzje czy jakieś wybory, no ale po to są zebrania, po to jest rozmowa, żeby znaleźć kompromis.
O ile mnie pamięć nie myli, to chyba byłeś najmłodszym sołtysem w gminie, tak?
Tak, w 2018 zostałem najpierw najmłodszym radnym gminy Świętajno i w całym powiecie szczycieńskim, a potem znowu tak los chciał, że zostałem najmłodszym sołtysem w Jerutkach i w powiecie szczycieńskim.
Ile miałeś wówczas lat?
Jako radny 21, jako sołtys 22. Widzę każdy problem naszej miejscowości, bo wiem, gdzie są drogi do naprawy, wiem, gdzie trzeba coś wykosić, coś wypielić. No i każdy problem mieszkańca dotyka po części mnie, bo jestem tym łącznikiem pomiędzy sołectwem a gminą. W Radzie Gminy już oczywiście te decyzje zapadają na tym wyższym szczeblu, gdzie decyzję o gminie podejmuje 15 radnych, a nie jeden sołtys. Tak.
Tak jest faktycznie, Ula?
Tak, potwierdzam.
A coś więcej?
No ma przekichane, że tak powiem, no.
Dlaczego? Przed chwilą przecież cieszył się z tego.
Nie no, będąc sołtysem, no nie jest tak łatwo dogodzić tylu mieszkańcom, gdzie połowa chce, na przykład albo 1/3 chce czegoś innego, później ktoś, tak jak pomost, tak, no sytuację z pomostem. Jedni zadowoleni, inni przeciw, drudzy, a trzeci albo bez zdania, albo cokolwiek.
U nas jest podobnie. U nas jedni chcą basen, znów inni chcą lodowisko.
No, także jest naprawdę ciężko. Ja nie wiem, tym ludziom, co by nie chciał człowiek zrobić, bo tak jak te koło gospodyń, ono też powstało dla wsi. Po prostu, żeby później już właśnie dzięki temu ta kuchnia była, to wszystko, a no też czasami się słyszy nieprzyjemne rzeczy. Także nie wiadomo, jak tym ludziom dogodzić.
I co wtedy robicie?
No na dobrą sprawę my działamy jeszcze prężniej. Robimy po prostu dalej swoje.
Daje wam takiego szwunga do działania, tak?
Najpierw jest takie małe, takie załamanie, może delikatne bym powiedziała, ale później ta siła jest.
Musimy iść do przodu, nie możemy się zatrzymywać, bo dwie, trzy osoby znegują nasz pomysł, nasze działania. Większość zdecydowała, te pomysły, te inwestycje, które są realizowane na terenie naszej miejscowości, no nie biorą się znikąd. To są głosy mieszkańców, pojedynczych osób, grupy osób. A że dwie, trzy osoby sprzeciwią się tym działaniom, no to nie może nas hamować w rozwoju, tak.
Kochani, życzę wam powodzenia w zakresie kulinarnych działań. Dziękuję za rozmowę i za to, co robicie dla lokalnej społeczności Jerutek. Natomiast Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Gośćmi Mazurskiej Fali byli Urszula Szczygielska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Złote Jabłuszka w Jerutkach oraz sołtys tejże wsi Damian Bazydło. Do zobaczenia.